Okrzykiwali jeden przez drugiego, że uczynił się srogi gwar. Każden bowiem dowodził swojego i przepierał drugich. Rozgrzewali się coraz bardziej, rozbili się na kupy i wszędzie zawrzały spory, a kłótnie. Zwłaszcza grzelowe stronniki pyskowały najgłośniej, i najzawzięciej, powstając przeciw szkole. Na próżno wójt, młynarz i gospodarze z drugich wsi przekładali, prosili, a nawet i strachali Bóg wie czym. Większość srożyła się coraz zuchwalej, wygadując, co jedno komu ślina przyniosła. Zaś naczelnik się jakby nie słysząc niczego, szeptał cosik z pisarzem, dając im się wygadać do woli, jakiej mu się widziało, co mają już dosyć płonego szczekania, kazał zadzwonić wójtowi. – Cicho tam! Cicho! Słuchać! Spokoili Sołtysi. A nim się docna przyciszyło, rozległ się jego głos rozkazujący. Szkoła być musi, rozumiecie? Słuchać i robić. Co wam każą? Srogo przemówił. Jeno co się nie ulękli, a kłąb chlasnął na odlew. No nie przykazuję nikomu chodzić na łbie, to niechże i nama pozwolą się ruchać, jak komu wyrosły kulasy. Zawrzyjcie gębę! Cicho, psie krwie! Klął wójt, na darmo dzwoniąc. A co rzekłem, to przywtórzę, że w naszej szkole muszą się uczyć po naszemu. Karpienko! Iwanów! Ryknął na strażników stojących w pośrodku ciżby, ale chłopi w mig ich ścisnęli między sobą, a ktoś i im szepnął, niech jeno, którym tknie kogo? A nas tu ze stu miarkujcie. I wraz się rozstąpili, czyniąc wolne przejścia, tłocząc się za nimi przed naczelnika z głuchą, rozjuszoną wrzawą, przysapując jeno, a klnąc i wytrząchając pięściami. Zaś raz po raz ktoś wyrywał się z kupy z ozorem, każde stworzenie ma swój głos! A jeno nam przykazują mieć cudzy i cięgiem przykazy, a ty chłopie słuchaj płaci, czapką ziemię zamiataj. Pokrótce to bez pozwoleństwa nie puszczą i za stodołe. i takie wielmożne, to niech przykażą świniom, by zaśpiewały kiejskobronki. Huknął antek, zatrzęsły się śmiechy, a on wołał rozjuszony: a bo niech im gęś zaryczy. No jak to zrobią, to uchwalim szkołę. Każą podatki płacim, każą rekruta dajem, ale wara o cicho cichocie kłębie. Sam najjaśniejszy cesarz nadał ustawę i tam stoi K.W., co szkoły i sądy mają być po polsku. Tak przykazał sam cesarz. To jego słuchać będzie! wrzeszczał Antek. A ty kto takoj? spytał naczelnik, wpierając w niego oczy. Zadrżał ale rzekł śmiało, wskazując papiery leżące na stole. Tam stoi napisane. Nie sroka me zgubiła, dodał zuchwale. Naczelnik pogadał coś z pisarzem, a ten pokrótce ogłosił jako Antek Boryna, pozostający pod śledztwem karnym nie ma prawa brać udziału w zebraniu gminnym. Antek poczerwieniał z gniewu, lecz nim się zebrał na słowo, naczelnik wrzasnął: Paszowan! Wskazał go oczami strażnikom. Nie uchwalaj ta, chłopcy! Prawo za nami! Nie bójta się niczego! krzyknął zuchwale Antek i odszedł wolno ku wsi, spozierając na strażników, jakiej wilk na kądle, że ostawali coraz dalej. Ale w gromadzie zagotowało się znagła, kiedy w tym kotle wszyscy naraz zaczęli prawić, krzyczeć, sprzeczać się zajadle, że już nie dosłyszał nikogo, a jeno pojedyncze słowa klątw, pogróz i przekpiwań latały nad głowami kiej kamień, a jakby ich zły opętał, tak się wydzierali zapalczywie, a nikt to nie poradził wyrozumieć, skąd to przyszło i dlaczego? Spierali się o szkołę, o antkę, o wczorajszy deszcz. Kto zeszło roczne szkody przypominał sąsiadowi, kto folgę je nadawał wątrobie, kto zaś. La samego sprzeciwu, się kłyźnił, że powstał taki zamęt, taki wrzaski, zamieszanie, co się już widziało, jako ledna chwila wezmą się za ubry i ożydla. Próbował spokoić grzela, próbowali drugie, nie przemogli jednak opętania. Wójt dzwonił, ja że mu drętwiały kulasy przywołując do porządku, takoż na darmo, kiej te rozjuszone indory skakały sobie do oczu, w ślepe już i głuche na wszystko. Dopiero któryś ze sołtysów ją walić kijem w pustą beczkę stojącą pod okapem. Ja, że zachuczała, kiej bęben. Wtedy ludzie oprzytomnieli, nieco ściszając się nawzajem. Naczelnik, nie mogąc się doczekać cichości, zakrzyczał zgniewany, cicho tam, dosyć tej narady. Milczeć, kiedy ja mówię, i słuchać! Szkoły! Uchwalacie! Ścichło, jakby makiem posiał. Strach padł na wszystkie, mróz przeszedł kości. Że stali, jakby podrętwieli, spozierając po sobie niemoi, bezradni, ani w myślach postały sprzeciwy, gdyż on stał groźnie tocząc oczami po wylękłych twarzach. Przysiadł znowu. A wójt mój, nasz i drugie rzucili się między ludzi przyniewalać do posłuszeństwa i strachać. Głosować za szkołą, głosować! A to może być źle. Słyszę lista. Pisarz tymczasem sprawdzał obecnych, że co trochę ktoś odkrzykiwał: jest, jest! Zaś po sprawdzeniu wójt wlazł na stołek i zakomenderował: Kto za szkołą niech przejdzie na prawą stronę i podniesie rękę. Sporo przeszło. Ale dużo więcej narodu ostało na miejscu. Naczelnik się zmarszczył i przekazał, aby dla sprawiedliwości głosowali imiennie. Strapił się tym grzela, dobrze rozumiejąc, że skoro każdy z osobna pójdzie głosować, to nie będzie śmiał się przeciwić, ale już nie było niejakiej zarady. Pomocnik zaczął wywoływać i każdy szedł koleją, posobnie, a pisarz przy nazwisku znaczył kreskę, jeśli był za szkołą, lub robił krzyżyk. Gdy się jej przeciwił. Długo się wlekło, gdyż ludzi była chmara. Lecz w końcu ogłosili: 200 głosów za szkołą, 80 przeciw. Grzelowi podnieśli wrzask. To na nowo głosować! Oszukali! A no ja mówiłem nie, a postawił mi kreskę! Wydzierał się któryś, a za nim wielu świadczyło to samo, zaś goręci, jeli się skrzykiwać. A nie dać się! Podrzeć papiery! Podrzeć! Szczęściem co dworski powóz zajeżdżał przed kancelarię, więc ludzie chcąc nie chcąc, musieli się podsuwać na boki zaś naczelnik przeczytawszy list, jaki mu podał Loka i oznajmił uroczyście. No tak, bardzo dobrze. Szkoła w lipcach będzie. juści co nikt oj i pary z gęby nie puścił, stali jej mur, patrząc w niego spokojnie podpisał jakieś papiery, wsiadł do powozu i ruszył. Kłaniali mu się pokornie, ani spojrzał na kogo, nie kiwnął głową, a pogadawszy jeszcze ze strażnikami, skręcił na boczną drogę ku modlickiemu dworowi. Patrzyli za nim czas jakiś w milczeniu, aż któryś z grzelowych rzekł, Jagniątko, do rany go przyłóż. A nie spodziewasz się, jak udrze ciekłami gorzej wilka weźmie pod kopyta. No czemu żeby to głupich trzymali, jak nie pogrożą? Grzelajno westchnął, spojrzał po gromadzie i szepnął cicho. Przegrali mi dzisiaj? Trudno. Naród jeszcze nie wyzwyczajony do oporu. No, boja się byle czego. To i niełatwo się wezwyczaj <grym> moi ścieby. A jaki to człowiek, nawet prawo ma se za nic. No już ci. Przeciech prawo pisali dla nas, a nie dla siebie. Jakiś chłop z przyłęka podszedł, skarżąc się przed grzelą. Chciałem z wami, ale jak mnie prześwidrował ślepiami, to, to języka zapomniał. I pisarz zapisał, jak mu się spodobało. No tyle było szukaństwa że można by zaskarżyć uchwałę. Ach, chodź ta do karczmy. Chodź ta, niech ta. Siarczyste zatłuką. Zaklął Mateusz i odwróciwszy się do gromady zakrzyczał. Wiecie, ludzie, czego wam a naczelnik zapomniał powiedzieć? A tego, żeś ta kundle i barany i dobrze ta za posłuch, ale nie was łupią ze skóry kiedyś tak głupie. Zaczęli się odcinać, ktoś nawet pysk wywarł na niego, lecz zamilkli, bo jakaś żydowska bryka przejeżdżała, w której siedział Jasio organistów. Otoczyli go lipczaki, jak źle rozpowiedział o wszystkim, Jasio wysłuchał, pogadał o tym i owym i kazał jechać. Wszyscy zaś poszli do karczmy. I po drugim kieliszku Mateusz huknął. A ja wam powiedam, że wszystkiemu winien wójt i młynarz. Naprawdę? – Najwięcej namawiali, a straszyli – przyświadczył Stachopłoszka. – A że naczelnik groził, to jakby wiedział już o rochu – ktoś szeptał. – No jak nie wie, to mu powiedzą. Znajdą się takie. A – A kaj strażniki? – zapytał Grzela niespokojnie. – A no poszli jakby w stronę lipiec. Grzela zakręcił się po karczmie i ani spostrzegli, jak się wyniósł. I szedł ku wsi miedzami, rozglądając się pilnie dokoła.